Lawa na drugi pokład.
Witajcie widzowie, kolejny odcinek z CraftCube'a. Nagrywamy.
Ale tam nie ma już, nie ma wody jeszcze.
Weźcie i przygotowujcie tam trapa. Dzisiaj będziemy trapować. Pamiętajcie, żeby oglądać do końca i zostawcie suba i lajka. Lecimy. Gdzie jesteście? Inna baza, bo została zniszczona. No to right mamy. Dobra, tepam się do ciebie, Mikołaj. Ej, powiedz ktoś coś.
Coś, coś.
Brawo.
Chodź.
Bro, skill.
Czy jest Montepasz?
Tak już tepam.
Mhm.
A do ciebie, Sokolik. To już tepam. Już. Wysłałem. Siema. Seta nie masz.
A zrobiłeś? No ale nikogo nie spaliśmy.
Kurde, gdzie ten trap?
No tutaj, patrz, Szymon. O tutaj gościa spychamy, a tutaj i on spada tam i później tutaj, tędy, tam jest na dole woda i go bijemy od dołu.
Ale tam nie ma wody właśnie już.
No to trzeba postawić.
A ja niczego nie mam.
Dobra, nagrywam.
Ja teraz utknęłam. Jak?
Daj mi enderchesta szybko.
Ej, totem sobie kupcie.
Mikołaj... Aj dobra.
A gdzie jest totem? Sklep i co?
No na rynku za 2K.
Różne. Ja sobie poszukam w sklepie, może być tańszy. No jak kurde?
Szymon masz...
Za 2K. A, to faktycznie tańszy. Sklep. Rynek, ach. Koksy za dużo. O, jest. Za 3.
Dobra, Szymon też już.
Czekaj no. To temu sobie szukam.
Kurde, i poza tym... Szymon, daj jednego cobweba.
Masz.
Ej, kto ma trzy żelazka?
Lub wiaderko z wodą. Wiaderko.
Kurde.
Cokolwiek.
Ja mam dwa totemy na ogólnie.
To ma przynajmniej jedno wiaderko.
Ja nie.
A macie... Aj dobra.
Złote jabłka kosztują 5000, za dużo. Ja szukać rynku.
Teraz idziemy szukać żelazka. Jej.
Brawo.
Mogę to kupić, ale nie chcę mi się. Aj dobra.
To gdzie można kupić to wiadro z wodą?
Nie wiem. Ja sobie
To nieprawda, że ja kupuję po prostu 3 żelazka i tyle. To kraftuję z tego. Po co ci spadł?
mam 6 kobłębów. Mam totem. Jest dobrze. To soj TPA.
Droga mama, droga mama, chcę miłości.
To chce free TPA. Ja mam 3 kile już. Kto się klepie?
3 kile masz Szymon, nie?
Co?
Ktoś upadł. Kto to idzie?
Trzeba się?
Kto to idzie?
To ja.
Adaś, weź mnie nie strasz! Otchłań.
Gdzie Mikołaj poszedł?
No na dole jestem.
Mam kuszę z niezniszczalnością.
A. Ej, czekajcie, tepam się do was.
Tepaj się do Adasiurka.
No to do Szymona, bo ja idę na dół.
Ja otchłań zbieram.
Kwartyliardów.
Szymon, tepaj mnie!
Otchłań zbieram. Czekaj. Dobra, już.
Dobra, czyli tepamy. Tepaj się, Szymon.
Czekaj. Sklep.
I gdzie lawa? O.
No, jest zamknięta tam.
A co mam kuszę? Mam dwa totemy. Dobra.
To ja na dole będę. A ja mieczyków nie mam.
Ej, znalazłem mieczyk ostrością 2, niezniszczalnością 2 za $400.
Ale...
Szymon, no po co tu jesteś, skoro tutaj jest dziura i tutaj mamy go wepchać.
No dobra.
Zaraz przyjdę.
To są T P A.
Jak?
K, K.
Ale chodź w górę.
To soj T P A. O kurde, telefon mi poleciał?
Co?
Telefon mi poleciał.
Mi też.
Spadł? Co jest? Jakiś wykrzyknik.
Ej, mi teraz coś tak cały czas lata ten telefon. Masz na odwrót słuchawki. Masz na odwrót słuchawki. No, na odwrót.
Ludzie, tepnij się ktoś. To soj T P A. Kto soj T P A.
Brawo!
Kto soj T P A.
Trochę mało, trochę mało. Zabija się.
I co jest? Jak się nazywa?
Zabija się. Kurczę, ja wodę muszę postawić.
O, mam! Ale to...
Masz ktoś się...
A to od ciebie, Mikołaj.
Ja nie wiem.
Ech. To soj T P A. Pisze się kto soj T P A, Mikołaj.
Co?
Pisze się kto soj T P A.
Ile kupiłeś?
To.
Nie!
Wyjdź.
Co?
Mister Zech.
Nie zdechłem, potem mnie uratował.
Masz farta, bo twoje itemy trafiły na otchłań.
Bez kitu odwal zaraz. Ile? Ej, ma ktoś dwa koła pożyczyć?
Nie.
A co? A po co?
Chcę kupić te totem.
Ile?
A też masz?
Tak, mam. Jak to było?
A ile masz?
Jak to?
Tej, Sokolik 1, 2, 4, 2 K.
B,
A, Y, A, Y!
T, A, Y. A ile chcesz?
2K wpisujesz.
A, K wpisz. Ale ty też tej kup totem.
Tepa się ktoś.
No to Mikołaj po prostu możesz do home się tepnąć.
Nie chcę iść. Dobra, ostatni.
No Jezu, no. <clears throat> Sorry widzowie, że nikt się nie tepa, nie nasza wina. Ja dam.
Teraz ja ten, bo to może nudzić, że nikt się nie tepa i stracił czas taki.
Dobra, jakiś typ napisał ja dam i ty. To daj i ty. Ja.
Co?
TP.
Gdzie napisał?
Szymon spawn!
A. To nie tam.
Nie, on napisał na spawnie, to nie dziękuję ja jednak.
Co?
To chcę free i T, P, A.
Potem do nie przenosi.
Kurde, myślałem, że się tepnie, prawie mi się udało.
Tak. Szymon tepam.
Kto da jak... Tepa?
Ja się tepam. No się do...
A, myślałem.
Na dole.
Accept. Już.
Kosi.
Co? O, ej, ono?
To chce free i T, P, A.
Mam cheaty. <laughs> Brokiel. Debi gosik.
No nie.
Co? Co?
Co ty, Mikołaj, mi zrobiłeś?
Ty coś zrobiłeś, wysłałeś tu.
Ja też nie wiem. To było sorki. Kto chce free it?
Co? O nie, wydawało mi się.
To soj TPA. Czuję się jak na anarchii TPA. Na anarchii to by cały czat.
Nie.
To soj TPA. Gracz Fifi, działkę nazwie Fifi. Brokiel. Ech, Antek, o kurde. Tepnij się ktoś.
To ja.
To chodź. Debigoś. To nie fair. <laughs> To nie fair. Kto soj TPA.
A wiesz, w życiu jest fair?
To C free I T TPA. Ja będę tak pisał. Nikt się nie tepa niestety. Tepa się coś, Mikołaj?
Nie.
Kurde.
Kurczę. Droga mama, droga mama, daj mi się.
No niech się ktoś nie.
Otchłań.
Nudzi się.
Mi też się nudzi.
No chłopie, no to ludzie nie czekają, ale gdy my już chcemy, to...
To soj TPA.
Weź pisz.
Otchłań. Ej, zbieracie coś na otchłani?
Nie.
Tak.
Adaś, co tam się u ciebie dzieje?
Nie wiem.
Twój brat dostaje ADHD? Uuu. Tego to nie wiedziałem. Kurde! Adaś, ucisz swego brata.
A to co na filmiku będzie go słychać?
Tak.
<laughs>
Uszy mnie przez to bolą. Kończymy film albo idziemy na Bedwarsy. Nie wiem, co my mamy robić.
Robimy jednego trapa i idziemy na bedy, bo o ile się... No tepaj się ktoś.
To soj TPA.
A teraz magicznie możesz grać.
To soj TP.
Weź się po prostu TPA home po prostu.
O! Mam... A nie, to mister. No kurde, Mikołaj, przestań mi robić nadzieję.
No.
To soj TPA.
Jakie UFO?
No tepnij się ktoś, proszę.
No co UFO?
Co? Fajny typek. To...
Się tepa się do mnie.
Typ, dobra.
Na górę, ale...
Dawać, dawać!
Tepa się, tepa się, tepa się. Tepa się, tepa się.
O, typ.
Ja go zabiję, Szymon.
Leci. Poleciał!
Jest.
Zdech?
Tak.
Tak.
Dobra.
Nic po sobie nie zostawił.
I tam nam nie są potrzebne.
Cieszę się.
A, C. No znowu się ktoś tepa.
O nie. To może być dobry tym razem. Czekaj. Czekaj no, Mikołaj no. Ja jestem tu dla pomocy. Tepa się, tepa się, tepa się.
Tak, chyba się ruszył.
Kurde.
Kto się ruszył?
No typ. To nagle przeteleportuje się na terytorium. Debil gosik. Debil gosik. To chce dobre it TPAć.
Ile?
Szymon, najpierw muszę się dowiedzieć, czy mój mieczyk jest dobry. Chodź tutaj na chwilę. Chodź tutaj na chwilę.
Łup. Po co? No, idę.
Bo muszę się... Czy mój mieczyk, który robiłem po raz siódmy, jest dobry.
No dobra. HP jedno. Bo ja mam setę 4-3, więc to nic nie zadaje tak naprawdę, bo już nie...
Wiem. Wow, ja...
Jej!
Bo mi się od razu odrodziło, więc tak naprawdę nic.
To ty masz mending?
Mam ciernie. 3. Ochrona pod oddychanie 3. Ochrona zdrowia.
Jak ktoś taki dobry ten tepnął, żebyśmy go do lawy wrzucili, żeby on spalił i ty po nim zostałeś.
No.
I żeby były dla mnie w końcu jakieś.
No. To soj, TPA. Ja ci tam kupiłem ostatnio Mikołaj! A to ile ci to zada?
Pół serca.
Mhm.
Chcę biblusi.
Ej, pozbieram trochę tych dripstone'ów, najwyżej jak
No nie ma antylogout mamy!
Co?
Otchłań jest antylogout mamy.
No i dobra, już mnie gdzieś tą otchłań. Ja idę zobaczyć, czy się da dripstone'y sprzedać.
Da się sprzedawać.
A gdzie?
W shopie.
Ale... Adaś, rzeczy, wiesz. W jakim ten, dropy z mobów? Nie. Farma? W farmie? Serio? To zobacz. Nie, w farmie nie. Jedzenie? Nie. Minerały? Nie. Bloki... Adaś, gdzie to jest?
Co?
Gdzie się da sprzedawać?
Nie no, ale wiem, że na pewno się da.
Blok nacisku. W dekoracjach nie ma, serio?
Szymon, tepa się szybko!
Idę.
Chodź szybko, jesteś?
Jestem.
Dobra, stefa się. Chodź, chodź tutaj, chodźcie.
Jesteśmy. Typ netherite'owy!
No logiczne chyba, pomoże, a nie uciekasz.
Zwaliłem, zwaliłem, zwaliłem.
No jak ja go strefuję?
Czekaj, wracam, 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 wracam.
Weźcie go spróbujcie do lawy tej wrzucić. Ja tu cały czas czekam.
Ja jestem zabity.
Nie żyjesz? Dobra, ja idę do spawna, uciekam. A dać też radę ci uciekać. Ja uciekam, a wy?
Ja też.
Więc... Przepraszam.
Dobra, chodźcie może na ten... Kurde, logować mi się każe.
Zebrałem wszystkie ity.
Czekaj no, Adaś. Weź mi daj, bo to moje.
Ale nie do bazy.
Nie wchodź do bazy, bo...
No wiem.
Chodź. I daj mi teraz wszystkie ity.
Wszystkie, które mi się udało wziąć. Jeszcze to.
Ja To tyle?
To. No tyle.
Ja patrzę netherite'owy typ, od razu uciekam.
Weź totem.
Ja nie mam totemu twojego.
Ale ja ci rzuciłem totem.
A.
No bo ja mam dwa.
Tak. On z gry wyszedł.
Ja nie wiem. Ja wyszłem z gry, <clears throat> ale to w 4 kliknąłem.
Dobra, dobra, przynajmniej odzyskałem to.
Idziemy na bedy?
Dzięki.
Chodźcie na bedy może.
Odzyskałem mieczyk, kilo, siekierkę i hełm.
Chodźcie na bedy.
Dobra, później zainwestuję.
Nara, dobra, kurde.
Ja jestem na bedach.
Ej, nagrywać odcinek z bedów jeszcze teraz, czy nie?
Nie, jak chcesz.
Czyli nagrywam, dobra. To jednak nie nara, więc zostajemy dalej. Nagrywa się w ogóle? Nagrywa. A daj, zapraszam cię do party.
Okej.
Zapraszam was do party.
Ja już oj, dobra.
Adaś już do...
Dzięki, namy.
Zaraz on jakoś czwarty. Przyjdę, weźcie rundę.
Już.
Ja nabijam killa na morski.
Bara.
A ja nie wiem na jakim.
Jak na razie to ja jeszcze nie wiem, obok kogo jestem. O, obok Adasia.
Ja na niebieskim.
Wiedziałem.
Ja no.
To ja na szarym. Na różowym znaczy się. Kurde, na kogo by tu iść? Kurde, tu miecz. Na czerwonego idę w takim razie.
Ej, bo na mysz.
Haha, igla. On liście dostał, <laughs> XD. Ty na niebieskim, ja na czerwonym lub tam na... O, dobra, na czerwonym.
Aha.
No i czerwonego już nie ma. To nasz.
A co na
To na różowym.
Patrzcie pan.
On już się nabija, a ja dopiero w połowie drogi do niego jestem.
<laughs> Ja tak samo.
A Tima macie? Mamy Tima?
No ta.
Patrz.
O nie. No nie. <laughs> On ma sens.
Tutaj Mikołaj.
To nieprawda, że teraz cały czas spadam.
<laughs> Adaś ucił swego braciszka. Baracisz. O, Mikołaj już nie nabija killi. Już nabija.
Nabijam.
Już nabijam, nic nie mówię.
Ej, pomocy.
<sighs> Co? Adaś, tak mi się powiedzieć, jakbym się podbudował do ciebie, to mógł ci pomóc, ale nie mam strzału.
Easy killer.
No, nie.
Jak?
Kurde, znów mi telefon wypadł.
O, dobrze, Adaś.
Tak, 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 tak.
Nabić skilla?
Nie, bo dopiero go raz zabił.
Muszę sobie tego bloka zniszczyć.
Kurde.
Co?
Wracam się po jakiś blok. Bo ja bloków w ogóle nie mam.
<clears throat> Mam taką.
Co? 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 No ale ja z kolegami gadam. Muszę kończyć, bo mama coś ode mnie chce.
Do bara.
Dobra, nara.
Dobra, siurek.
No.
Nara, Adaś. Siurek.
Czy on pa jakiego ja już bossa mam?
No ładno. Ej, bro, skill. Bro, skill. Ej, bro, zapomniałem, że się... No nie! Palony typ. Lecisz, typie.
Jezu, ja mu więzienie zbudowałem.
Też mu idę zniszczyć beda w takim razie. Nie! Padłem. Dobra.
Nie macie?
No nie mam beda. Dobra, widzowie, i to był chyba jeden mecz, bo tyle już wystarczy, trapowanie i tyle. Nara, żegnam.
Już!
No to tyle wystarczy.